Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Total War Rome dwa. No i co, idziemy w zaparte. Jesteśmy już jedną armią przy Sparcie. Plądrujemy. Trochę się zdziwiłem, że mają dwie armie. Mam nadzieję, że nie mają trzeciej. O ile ta armia jest dosyć słaba, to tutaj jest nieźle. Bo domyślam się, że tutaj już wszyscy są e, spartańscy hoplici. Dobra. Lecimy.
Ready for orders.
Plądrujemy to.
Raiding, aye!
Raiding I. Nie wiem, dlaczego on mówi jak pirat. Dobra, teraz tak. Jeszcze są dwie rzeczy. Pierwsza to piraci. Dawno ich nie byli. Nie, nie bili. Dawno ich nie byli. Dawno ich nie było. O, dobrze, ja pamiętam. Tutaj jest kolo. Dobra, może być ciekawie. <clears throat> E, spacja, spacja. Kurde, ten już tutaj by trafił. Fuck. Trudno. Oho, ten nawet nie chce walczyć. Mm, to ciekawe.
Fleet reporting.
Hmm. Jeszcze płynie? Ja pierniczę.
All hands to the oars!
Hmm, zajebiście. Dobra, w sumie go trochę cofnęliśmy, więc może zrobimy tak, że tego pana zapraszamy tu.
Disembarking now.
E, I sobie na razie... <laughs> Co ja miałem? O kurde, on tak daleko ma? Ja pierniczę, jakie on ma... Jakie on ma posunięcie, że tak powiem. Dobra, możemy się kierować w stronę Arakilum. Aratilum. Bo... Bo, bo, bo... Myślę, że prędzej czy później Arweni mnie zaatakują, bądź ja Arwenów. Dlaczego tak sądzę? Bo już nie mam z nimi prawa e, e, trade pact. E, I co to znaczy? To znaczy, że zaczynają mnie bardzo nie lubić. <laughs> To to znaczy. Więc idziemy w ich stronę. siedem. Jest ok, dobra, może być. Tutaj wy sobie wysadźcie kolegów tu
Disembarking.
do Jolu. I ta jednostka, dobrze.
Returning to shore.
A ta jednostka jeszcze da radę pójść tutaj. I zajebiście. <clears throat> A wy idziecie sobie w tą stronę. No i zajebiście. Dobra, czyli wy atakujecie The Will of Yam. No i jest bardzo ładnie, nawet nie będę tego rozstrzygał eee, w walce, tylko po prostu zrobimy tak. Holy shit!
Już głośniej się nie dało?
Fleet reporting.
Jest jakiś bug. Jak nic, to nie powinno tak być, że jest tak głośno. Ja normalnie tu słyszałem, jakby mi miało uszy urwać. Uwielbiam, uwielbiam tą grę. Dobra, osiem. Wy idziecie też na dół. Będziemy tam sobie się wspomagać. Się sobie. Się dogadasz, człowieku. Okej, tu się okazało, że jest naprawdę niezły plus teraz. O. O. Jak ten z Minecrafta. O. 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 Okej. O. Dobra. Ja zastanawiam się, jak to tutaj zrobić. Nie, no chyba tych damy do miasta. Podpłynie. Dlaczego ten koleś ma najlepszy hełm, jaki widziałem? Tak zrobimy. Popłyniemy tu.
Hourly patrols.
A popłyniemy, tak. Popłyniemy na lądzie. Normalnie już gadasz głupoty, człowieku. Dobra, i tu będziemy bardzo blisko mieli na atak na Kyreni. I myślę, że od razu ich zaatakujemy. Czy to jest admirał? Admirał. Tylko może być lekki problem z tym admirałem, więc muszą dwie floty go zaatakować. No, nie możemy sobie tam pozwolić na jakieś ustępstwa.
How can
Ten kurna jest beznadziejnie. Dobra, może wejdź tu, coś odnowisz? O, odnowisz bardzo dużo. Bardzo dobrze. W ogóle jest jakoś bardzo happy. Aż mnie martwi, że jak już nie będzie happy, to będzie wszędzie minus. Kurde, no naprawdę dobrze. Oby tak zostało. Dobry władca to i wszyscy happy, nie? He. Dobra, jak to wygląda, jak ja bym chciał ich zaatakować? Dwie tury. No i bardzo ładnie. A to jak situation, to w ogóle jest coś, coś jest jakaś info? Nie ma w ogóle. Zajebiście. W takim razie możemy jednak pójdziemy sobie gdzie indziej. Na przykład do Tolosy i zaczniemy tam plądrować. W ogóle chwila, my nie możemy iść chyba. Ta, nie możemy, bo to będzie minus. W ogóle kasowo jest też słabo. Mm. A, bo ja kliknąłem w Rzym. Co ja nie mogę kliknąć w Rzym? To jest największe miasto, jakie możemy stworzyć. Ciekawe. trzydzieści dwa bandyty. Bandytoryzm. Nie wiem, czy takie słowo istnieje. Bandytyzm chyba. Ja nie mogę, ale wstyd. Bandytoryzm. Tak się chyba nazwie ten odcinek. Bandytoryzm. <laughs> Dobre, dobre, Andrzeju. Dobra.
Dobrze. Hmm. Czy ten będzie już przy Polsce? Jeszcze nie. Przy Polsce. Może wymyślił. W Germanii. Dobra, tutaj ci Arwenii to naprawdę mają dosyć spore te jednostki i ziemię. A jak stoją w ogóle Arwenii? Już mnie nienawidzą. Nie, słabo stoją. A jak są ci Piktoni? Jeszcze słabiej. Bardzo dobrze. Czyli jest tak, a ci się uwielbiają, a ci się nie lubią. No i bardzo prawidłowo. Moglibyśmy się polubić w sumie. Dobrze, że oni walczą. Bardzo nawet dobrze. Te zasoby mnie tutaj interesują wszystkie. No. Bardzo mocno mnie interesują te zasoby. I te dwa miasta są w sumie od wody. Też nie jest to głupie. Czy ja mogę iść w stronę tych miast? Mogę. Zajebiście. Ciekawy jestem, jakby to poszło. Zobaczymy. No okej. Dobrze, to wiem mniej więcej, jak to tutaj będzie z tej strony. Teraz tak, Iol. Czy ja mogę im tutaj jakoś powiedzieć, co mają robić? Z kim oni są w wojnie? Z nikim ciekawym. Nie, nie mogę, szkoda. W ogóle to zerwiemy z wami pięćset. Hmm. Dobra, rwiemy.
Your embassy is most welcome.
O kurde.
I listen most carefully as the servant of Pharaoh, Lord of your merchants and their children will know Egypt.
Rwiemy wszystko.
Set aside the friendship of Pharaoh, from whom all blessing.
Tak. Wszystko rwiemy, bo zaraz się zacznie. A w Sparcie jaka jest sytuacja? <clears throat> Sparcianie chyba i tak nas już nienawidzą. Ty.
Be welcome, and may Hermes bless your words with a...
Nice.
The god.
Sparta. Okej. Okay. Ostatnia tura trwa tak długo, że myślałem, że już normalnie padnę. Uuu, nice. Czy po tym już jest od razu chyba Koloseum, więc kurde, grubo. Sanitation. Toaleta. Toalet, toaleta. Po, po włosku. Toaleta. Bardzo po włosku. Ja pierniczę. Dzisiaj jest jakiś naprawdę dzień strasznie taki Eee, gdzie cały czas się ośmieszam troszkę. Nie powiem, że nie. Dobra, to tyle. Pogadasz, jak będzie tura szła.
I live to serve Rome.
Dawaj. Nie ma czasu, Andrzeju. A, ty jesteś w Rzymie, tak? Tutaj jakieś plusy. Taksy. No, dużo dało naprawdę nic. Nie wiem. Ja coś źle robię. Na pewno to, bo my tutaj bierzemy ludzi. Maintenance. Um, Empire Maintenance. Tak, tu, tu, tu. I tu. Coś. Grown. Dobra, tak. Okej.
It is an honor to serve Rome.
Okay. Dishonor to Sir Rome. Okej. Veteran Fleet. Może być. Shots i Piracy. A, bo to już chyba wszystko w ogóle pójdzie. Niepotrzebnie to czytam. Dobra, co my tu mamy? Czy tutaj jest coś dla statków? Nope. A tutaj? Nope. Nope. A tu? Ja pierniczę. Okej. Za przeproszeniem, gówno. Nic nie ma. Dobra. Dawaj coś tutaj ogarnij, Andrzeju. To w ogóle jest mi potrzebne? Nie za bardzo. Chociaż może być. dwadzieścia procent. Będzie dobrze. Będzie pan zadowolony. Dobra, armii jest sporo. Wszystkie armie mam zamiar później kierować w stronę Rzymu i będę zamieniał jednostki, nie? Mam na myśli zamieniał, czyli e, o na przykład czwórkę. Bardzo bym chciał zrobić tą czwórkę jako prawdziwą armię. Legiony. Tylko że nie wiem, czy mi kasa na to pozwoli. Bo z tego co widzę, tutaj jest gruby, gruby minus będzie. Ludzi, lu, że tak powiem, ludu. Ale dobra, może powoli tam idziemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, nie jest tu źle z tym public orderem, więc zobaczymy. A gdzie są slave'y? Sześć, okej. A, bo my tutaj daliśmy... Mhm.
Daliśmy tutaj export food. Tutaj mamy sell slaves. A jak to wygląda? jedenaście procent tylko slave'ów. Uuu, trochę mało. trzydzieści, dwanaście, dwadzieścia pięć. No, Rzym został zbudowany na slave'ach. Nie wiem, czy to mówiłem, czy nie, ale tak faktycznie było. Na slave'ach, a jeszcze bardziej na zbożu. Proszę sobie wyobrazić. Na zbożu. Na zbożu. Dobra. Człowieku, ty znowu gadasz, a nie puściłeś tury. Ja pierniczę. Gdzie idą jeszcze? Ale wieśniak. Dawaj spacja. O fuck! Właśnie. Zapomniałem o tym. O cholera jasna. Teraz w sumie nie wiem, co ja mam tam zrobić. Te Rodos atakować? Nie atakować? Ojej. Szkoda, że Sparta nie jest na morzu. Nie jest, prawda? Nie jest chyba. Bo byśmy jeszcze sobie przeatakowali. Hmm. Hmm. Ty zawsze coś wymyślisz.
There is a time when warriors must sheathe the sword and talk for the good of their people.
Nerwy. Ci cały czas z nami chcą Peace Treaty. Chociaż oni nie lubią, oni lubią ich, to ja w ogóle z wami nie chcę nic mieć do czynienia. Do czynienia mogę mieć z tymi. Nie wiem, jak oni są. I ten lud. Skytaj. Bardzo mnie niepokoi. W ogóle niepokoi mnie też to, że tutaj jest ta duża armia. Hmm. O kurde, przestraszyłem się tej piosenki. <laughs> Pussy. Dobra. Piktoni. Nic nie zrobili. Bardzo fajnie. Teraz pięć minut trzeba poczekać, aż komputer skumacza bazę, że jest najlepszy, wszystko jest najlepsze, co może być i powinno się załadować w pięć sekund, a nie w minutę. Dobra, wiem, że tutaj jest dezercja. O, zajebiście. What?
Aha, okej. Dobra, bo my go awansowaliśmy. Okej, okej, już zapomniałem. Mówię, what? What the what? Wataka? <laughs> Dobrze. O! O! Dobrze, i siedemnaście. Próbujemy z taką trochę do-, rozwaloną armią.
Ready for orders.
No, próbujemy, bo mamy tutaj możliwości. Próbujemy? Próbujemy. Będą jeszcze trzy. Czyli dwadzieścia plus trzy. Ja pierniczę. No, ciężka matematyka, nie? Nie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że jak ja ich przeatakuję...
Yes.
Nie, no to jest bez sensu. Fuck. Najpierw wrócić, ogarnąć flotę i dopiero. Ta, dobra, spadaj stąd.
Get your backs into it, you men.
<clears throat>
It is done.
Ta, bo to dostaniesz za przeproszeniem w dupę.
It is an honor to serve Rome.
Nie, to zrobimy później. Najpierw inne plany. Stick to the plan.
Ready for orders.
Ok?
Advance.
Ok.
Ready for further orders.
Minus jeden. No zajebiście.
On the move.
Już jest zaje-, już, już, już czuję, że jest zajebiście. Dobra, a może jak ty wsta-, wstaniesz, wsiądziesz na pokład, to będzie lepiej.
What's your command?
Luknijmy.
Going aboard.
No jest zajebiście ogólnie, nie?
Fleet
Nie możesz wejść na port, bo? Jakiś konkretny powód? Halo?
to the ships.
Dobrze.
Hard on the oars, you men.
Dobra, jedenaście. Jest ok. No i gdzie startujemy? <laughs> No zajebiście ogólnie. Dobra, idziemy tak. <laughs> No masakra. Dobrze, ale niech tak już będzie. Lepiej jest. osiem tur jest ok. osiem tur mam na myśli.
It is an honor to serve.
E, osiem, za osiem tur skończy się e, jedzenie po prostu.
Ready for orders.
Chłopakom prowiant.
At once.
I zaczną umierać z głodu. Dobra, człowieku, bo ty gadasz głupoty, dawaj.
Advance.
Tak, ja będę próbował zrobić z tego jakąś porządną armię.
We hunger.
Czyli pousuwamy tę armię. Tutaj coś ciekawego się da. Te. Dobra, to już kasuj tych.
No i bardzo, bardzo dobry, bardzo dobry pomysł. Bardzo dobry. Dobrze. Czy ten kolo zdążył? <laughs> Nie zdążył. Oh, shit. Dobra, zdąży na, do tego dojść. Dobra, wy też zapraszam tutaj. W sumie to ciebie zaproszę tutaj jeszcze. Dawaj, szybciej, nie guzraj się, Andrzeju. Nie mamy takiego time'u. Ej. E? Okej. Dobra, gdzie jest tutaj ta armia? Tu jest. Dawaj. W sumie to ja powinienem najpierw... Gdzie to był? Jest, tu są baraki. Cholera jasna to wzięła. Tu są baraki, to ja z nich uciekłem. Weź tu wracaj. O mój Boże. Ile tur? Tam była jedna? Nie no, ja naprawdę mam coś z głową. Jedna. Człowieku. Ale tu się będzie działo. Uuu. No dobra, a powiedz mi taką rzecz. He, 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 he. No może być fajnie. Ale w ogóle mi z Piktonami tu już jesteśmy w wojnie. No a jak? No jak? No jak? Do dupy. <laughs> Dobra, to czy może nas przeatakują na przykład? Byłoby miło. szesnaście. Weź zbuduj te, te, te gaje i te inne. Tu jak jest? Dobrze. Tylko w Jolu jest minus osiem. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Nie wiadomo. To drawaj, co nie chodzi, Andrzeju. Dobra, idź stąd. Że tak się ładnie wyrażę. Idźcie tutaj. Halo? Coś, coś się z tą gierką dzieje. Coraz bardziej, nie wiem. O co cho. To jest w ogóle niezła armia. No, niezła, człowieku. Ci to już mnie, coś czuję, że już mnie uwielbiają. Ciekawe, czy jak ja go przeatakuję. Czego ja go nie mogę zaatakować?
Commander,
Wspaniale, że ja go nie mogę zaatakować, bo ty tu nie możesz przejść. Nie no, możesz.
on the move.
Jak on ucieknie, to może być słabo. Nawet bardzo.
Ready for order. Advance. To battle!
O człowieku, ale plan. No, plan dobry. Zaatakować tego, zabić, a później zostanie tylko to. O, plan idealny. Najpierw się dostanie do Egiptu. Yep.
What do you wish?
What the fuck. Te trochę umierają, trochę nie i tak cały czas. Plus dwa i plus dziewiętnaście. Okidoki. Dobra, kończ turę, wać pan wstydu oszczędź. Tylko jeszcze tak. A, szpiegi.
How can I be of assistance?
Szpieg numero uno. Tu.
As you command.
Okej. Szpieg numero duo. Gdzie jest duo? Halo? Szpiegu?
At your service.
Jest duo?
How may I serve you?
Aha, okej, czyli ten jest tu.
How can I be of assistance?
Czyli zajebiście, że tu idziemy. Jeden miał iść do Anglii.
Well,
No i zajebiście, jeszcze się wróć, tak. O mój Boże.
very
Czyli tak, ten idzie do Anglii, ten idzie tutaj.
wish of me.
Miał iść w stronę, że tak powiem, Gdańska.
On the road.
Zobaczymy, co tam będzie. <clears throat>
How can I be of assistance?
Bestia. Bestia idzie tutaj.
Leaving the ship.
Dobrze. A jak chłopaki? Jeden jest tutaj. Aha, i on też idzie. No to zajebiście. A drugi jest tu. No też zajebiście. O mój Boże. O mój Boże. Nie, no jest trzech ich. A, bo jeden pewnie jest gdzieś u kogoś, tak. Jedyny jest tutaj. Dobra. Kończ pan to. O kurde. Dobra, ja skończę tą turę, bo długo mi to trwało i tak. Także trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, siemka, cześć.